He can break dance and he can pop. He can rap, he can act.
Joanna.
Jo Joanna.
Yes.
Here come Big Will again. Every time he touch the mic, he closes his eyes and he hopes to shine. And like a stream of light, they show his name, they be like, ah. Here he come, he can rock, he can break dance and he can pop. He can rap, he can act.
Na początku trochę się obawialiśmy, jak nas przyjmą japońscy młodziacy, ale te obawy szybciutko się ulotniły. Japończycy naprawdę bardzo się starali. Zawsze uczyli się kilku słów po polsku, czasem śpiewali nawet Kukułeczka Kuka, która w Japonii chyba ma szansę zostać przebojem. Starali się też pokazać nam swoje tradycje, których mogą się nauczyć w szkole. Są na przykład lekcje Ceremonia parzenia herbaty. To święty napój Japończyków i jedna z najważniejszych uroczystości w ciągu roku. Oczywiście my staraliśmy się jak najlepiej zrewanżować pokazami naszej kultury.
Każda szkoła, w której byliśmy, znaczy większość ze szkół miały albo orkiestry, albo zespoły, które grają na bębnach. Ja się nie spodziewałem niczego specjalnego, patrzę na ludzie w moim wieku, co oni mogą zrobić takiego. Zaczęli grać. I to było takie piękne, że zamknąłem oczy.
W szkole po prostu uczyli się grać na instrumentach tak jak nas się uczy w szkole muzycznej i to takiej super, że wow, myśmy byli pod wrażeniem wszyscy.
W szkole muzycznej.
W Japonii bardzo popularny jest rower. W zatłoczonych miastach to idealny sposób na szybkie poruszanie się. Nic dziwnego, że młodzi Japończycy chętnie z niego korzystają, zwłaszcza że w ciągu dnia często się przemieszczają. Ich plan dni jest bardzo napięty. Rok szkolny zaczyna się tutaj w kwietniu, a kończy w marcu. Wakacje letnie trwają tylko dwa tygodnie. W nowoczesnej Japonii bardzo ważna jest pamięć o tradycjach. Dlatego młodzi Japończycy tak chętnie uczą się kendo, sztuki walki wywodzącej się z samurajskiej szermierki. Ken oznacza miecz, a do to droga. W kendo zawodnicy walczą bambusowym mieczem, a dla ochrony ubrani są w tradycyjny strój japoński. Wojownik w Japonii zawsze postępuje według zasad Bushido, czyli kodeksu samurajów, w którym najważniejsze są męstwo, odwaga i pokora. W walce posługiwano się mieczem katana o długości powyżej sześćdziesięciu centymetrów.
Celem naszej ostatniej wycieczki była świątynia Toyokawa, jedna z najważniejszych i najbardziej znanych w Japonii.
W tym miejscu znajdowało się, jak wcześniej wyczytałem, sto budynków i one zostały zbudowane no, kilkaset lat temu. To wszystko były drewniane budynki, ale to wygląda jak nowiutkie. Wszystko było tak ładnie zachowane. Z taką precyzją musieli to robić.
Ogromny lampion pod sufitem był niesamowity, taki dwa na dwa, taki wiszący, wielki. Na mnie właśnie ten lampion zrobił największe wrażenie.
W tej świątyni wszędzie stały pomniki lisów. Było takie miejsce, gdzie po prostu cała polana lisów kamiennych wyglądało dosyć upiornie. Lis w Japonii jest symbolem szczęścia i ludzie płacą duże pieniądze za to, żeby mogli wiązać te swoje życzenia. I jeżeli to życzenie się spełni, to muszą postawić pomnik lisa. Czyli jak widać po tych pomnikach w Japonii żyje, żyje wielu szczęśliwych ludzi.
Dużo życzeń się spełniło.
To był Taiko, zespół Taiko się nazywał.
Taiko.
Około dwudziestu bębniarzy, którzy grali. Gdy się zamknęło oczy, wydawało się, że to jest jedna osoba, bo grali tak równo, tak precyzyjnie. No nigdy czegoś takiego nie słyszałem i to była taka, no nie wiem jaka to muzyka, jak to nazwać.
No i potem był nasz występ. Każdy był trochę zestresowany, ale mieliśmy takie wsparcie duchowe, że sobie pomyśleliśmy, że to już jest normalna scena. Chyba publiczność nie może w lepszy sposób podziękować za przedstawienie. Nie spodziewałem się tak gorącego przyjęcia.
Mnie najbardziej właśnie zaskoczyły te japońskie nastolatki, które przyszły na nasz występ. Poznałam po, po twarzach, czyli wcześniej je widzieliśmy. No i to po prostu był jakiś dziki szał, bo one wszystkie, nie wiem ile ich było, ale było ich strasznie dużo, piszczały, krzyczały, biegały z telefonami, robiły zdjęcia. Jak zobaczyłam, że jedna z nich płacze, bo udało jej się zrobić zdjęcia naszego superhero Kajtka, to po prostu aż musiałam się uszczypnąć, bo nie wierzyłam, że to jest prawda.
Podróż do Japonii była dla nas wszystkich wspaniałym prezentem od losu. Chociaż właściwie prezentem, na który długo pracowaliśmy. Mam nadzieję, że my również daliśmy coś naszym japońskim przyjaciołom.